Kto dokarmia solonia? Wszystko zaczęło się od zwykłego braku czasu. Kiedy skrzat ma za zadanie chodzić do szkoły, odrabiać lekcje, prowadzić tajne śledztwo, sprzątać pokój i jeszcze opiekować się małym soloniem, to w końcu musi coś zaniedbać, żeby nie paść na nos. No więc ja postanowiłem zaniedbać rzeczy najmniej ważne, czyli szkołę i sprzątanie pokoju. Okazało się jednak, że po kilku dniach mama osobiście sprawdziła moje oceny i zajrzała do pokoju. Wtedy dowiedziałem się, że rodzice mają zupełnie inne zdanie na temat ważności spraw. Nadrabianie zaległości w nauce i porządkach okazało się zajęciem okropnie nudnym i czasochłonnym. Żeby nie ucierpiało prowadzone przeze mnie śledztwo, postanowiłem zaangażować do pomocy moją siostrę. Solinka jednak nie bardzo chciała sprzątać w moim pokoju. Próbowałem ją skusić solilatkami, ale nie pomogło. Dopiero kiedy obiecałem, że pozwolę jej karmić Halisa, zgodziła się ochoczo. Do tej pory pomagała jedynie w czyszczeniu, bo karmienie to zbyt odpowiedzialne zajęcie dla maluchów. Powinienem był o tym pamiętać. Ale pokusa była za silna. Dobiliśmy targu. Przez kolejne tygodnie miałem wzorowy porządek w pokoju i nie musiałem prawie wcale zajmować się Halisem. W tym czasie trochę poprawiłem oceny i zorganizowałem dziesięć ważnych zebrań w sprawie zdrajcy. Tylko że samego zdrajcy nie zdołaliśmy wykryć. Za to w moim domu zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Najpierw zauważyłem, że Halis bardzo szybko rośnie. Zbyt szybko. Potem mama zaczęła się niepokoić o Solinkę. Moja mała siostrzyczka ostatnio zjadała tak ogromne ilości soli burgerów, że aż trudno uwierzyć. Nie mogliśmy się nadziwić, gdzie to jedzenie się podziewało, bo wcale nie utyła, ani nie urosła. Doszedłem do wniosku, że ma żołądek wielki jak soloń.
To chyba jakiś rodzaj choroby nerwowej, skarżyła się mama tatusiowi. Nie mogę nastarczyć z tymi soli burgerami. Solinka ledwie wyjdzie z kuchni z jednym, a już wraca i prosi o następnego. Poza tym zrobiła się nadzwyczajnie grzeczna. Wciąż przesiaduje w pokoju Solka albo bawi się z Halisem. Dawniej stale marudziła, że się nudzi i zawracała mi głowę głupstwami. Jednakże i ta zmiana zaczyna mnie niepokoić. Może powinniśmy porozmawiać ze skarbnikiem, kochanie, zastanawiał się tatuś. Jeśli córunia jest chora, to on na pewno nam pomoże. Ale być może niepotrzebnie się niepokoimy. Mała wygląda jak okaz zdrowia i promienieje energią. Widziałem dzisiaj, że zamiatała pokój Solka. Pokój Solka? To niemożliwe. Solek sam dba o porządek. A poza tym Solinka po dobroci nie zajmowałaby się jego śmieciami, żachnęła się mama i spojrzała na mnie z odrobiną niepokoju. Po chwili zmieniła temat. Mniejsza z tym, kochanie. Czy zwróciliście uwagę na Halisa? Wydaje mi się, że solonie zazwyczaj rosną dużo wolniej niż on. Niedługo będziemy musieli powiększyć drzwi, żeby go wypchnąć z domu na spacer. I mnie to się wydaje dziwne, westchnął tatuś. W tym momencie Halis wstawił głowę do kuchni i zamruczał przymilnie. Nie wszedł dalej, bo nie mógł już przecisnąć się pomiędzy szafkami. Tatuś spojrzał na niego z troską i pogłaskał po zielonym pysku. Co, Halisiu, chcesz solilatkę? Zawołał pieszczotliwie. Na co Halis w wyrazie nieziemskiej radości wyszczerzył zęby od ucha do ucha. No właśnie, łapiecie to? Wyszczerzył zęby. Okazało się, że Halisowi wyrosło chyba ze sto białych ząbków. Były jeszcze małe, ale już wyglądały na ostre. A przecież, jak wiadomo, solonie nie mają zębów.